Jeszcze jeden wątek już na koniec. Rzecznik Praw Obywatelskich, nowy kandydat i argument, który pada z ust marszałka Terleckiego.
Gdzie maseczka?
Dlaczego akurat kandydatura pani senator Lidii Staroń?
A kiedy czwarta fala pandemii?
Bo bardzo e, chce. No to jest, przyzna pani, pani profesor, argument w polityce nie do podważenia.
Tak, zresztą wie pan, panie redaktorze, no ja nikomu przecież nie będę odmawiała prawa do tego, żeby, żeby bardzo chciał. Wręcz przeciwnie, kandydaci powinni bardzo chcieć. Tylko kłopot polega na tym, że my nie jesteśmy już teraz z dzisiejszego punktu.
Że towarzyszy nam w tej trudnej drodze do Unii Europejskiej. W Gruzji jest obecna misja obserwacyjna, przewodniczącym którym jest przedstawiciel polskiej strony i mam nadzieję, że ta misja będzie miała
Znajdziecie na naszej stronie w w w kropka raczka gotuje kropka
Kandydatką. No i wreszcie widząc, jak, jak bardzo ta rozgrywka jest w gruncie rzeczy niemerytoryczna, pozbawiona jakiejkolwiek takiej treści um, dotyczącej właśnie praw człowieka.
Ale w tej chwili jest rzeczywiście niebezpieczeństwo, że może to zmienić, że, że, że Polska teraz się pojawi jako, um, jako problem nie tylko dla Unii Europejskiej, ale dla całej NATO i dla całej Sojusz Demokratyczny. I, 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 i to będzie miało efekt y, jeszcze dosyć długo.
Bardzo pani serdecznie dziękuję za, za rozmowę.
Oto walka o kuchnię.
To mamy czyste powietrze. To tyle w tej prognozie. Dziękuję.
Cytat. Kościół stoi dziś po tej stronie, co stało ZOMO. Część swoich wpisów skasował, rano zawiesił aktywność na Twitterze.
Do dwustu trzydziestu jeden umiem liczyć.
Rzecznik Porozumienia sugeruje, że większość w Sejmie w tej sprawie można znaleźć bez PiS.
Profesor Konopczyński był e, zgłoszony przez nas do Komisji do Spraw Pedofilii.
Jest lepszym kandydatem niż te poprzednie zgłaszane przez PiS.
Bez głosów Konfederacji przeforsowanie kandydatury Konopczyńskiego wbrew PiS jest jednak niemożliwe.
Zapisuje jakieś dyrdymały w przestrzeni publicznej. To jest kolejna kompromitacja w wykonaniu Jarosława Gowina.
Giełda nazwisk trwa.
Konsultujemy propozycję pana profesora Marcina Wiącka.
Wsparcia dla tej kandydatury nie wykluczają PiS i Platforma. Lewica namawia na Stanisława Trociuka, wieloletniego...
Pogoń za miłością. Oglądaj B B C First w cyfrowym Polsce.
No na dworze, jak i w domu. Stare, niestabilne krzesło jest niebezpieczne. Upadając, nie trudno zrobić sobie krzywdę.
Dzień dobry Państwu, Ksenia Chlebicka, zapraszam na prognozę pogody w Superstacji. Faktycznie noc dosyć chłodna i na to trzeba uważać, bo chociaż końcówka maja.
Dwa sposoby. Posiada sztywną, stalową konstrukcję, wygodne miękkie siedzisko, łatwo się składa, a uchwyty są pomocne podczas wstawania. Teraz to rewelacyjne krzesełko ogrodowe dwa w jednym.
Prezent. No i kto jest wujkiem roku? Przebij terrarium. Pająka sobie dokupisz. A, ja. Xbox z piłką i telefonem. Drobiazg. Pozamiatane.
Przychodzi tu jakiś ogrodnik albo listonosz, albo ksiądz spowiadać siostry.
Dziwisz się?
Zapewniam, panie, że...
Zabrała telefon.
Nic ci nie jest?
Chodź, kochanie, chodź już, chodź, chodź. Co to ma być? Co ona się założyła na głowę? Ma
Mówię o tobie, tylko o kimś bardzo podobnym. Gdyby nikt mi nie pomógł, straciłabym je. Kochanie, to ja, przepraszam, muszę zostać. Nie dąsaj się, wrócę jutro wieczorem. Będę się dąsać.
I myślę, że również też ukraińskiej i liczymy na to, że te drzwi do struktury NATO będą otwarte, podobnie tak jak dla Macedonii były otwarte. Współpraca pomiędzy Gruzją a Polską ma bardzo długą historię.
pięćdziesiąt trzy złote.
MediaMarkt. Tu wszystko działa. Odkryj świat smaku w opakowaniach familijnych. Gotowi do działania?
Godzin przed ogłoszeniem raportu N I K w sprawie wyborów kopertowych do służb dotarła informacja, że syn prezesa N I K Jakub Banaś chce popełnić samobójstwo. Aby to zweryfikować, służby pojechały między innymi do jego domu.
Synchronizacja tych działań.
Zgłoszenie okazało się fałszywe. Dziś pełnomocnik Jakuba Banasia złożył w tej sprawie zawiadomienie do prokuratury.
Mamy pewne przypuszczenia, że w tą akcję dotyczącą osoby pana Jakuba Banasia mogły mieć, mogły być również zaangażowane osoby ze służb.
Rzecznik koordynatora służb poinformował nas, że tego typu zgłoszeń nie komentuje.